Andrzej Jaworski twierdzi, że napisał esej, by upamiętnić solidarnościowe protesty.
Stąd pomysł na to, żeby przypomnieć o tamtym wydarzeniu, o tym, że pokolenie naszych rodziców wywalczyło dla nas wolność w tym ogromnym ruchu Solidarności, który liczył bez mała dziesięć milionów członków.
Utwór oparty jest na kanwie solidarnościowej walki o jedną z najwyższych wartości, jaką jest wolność osobista i obywatelska, mówi jego autor. Chce, aby ludzie nie zapomnieli o wydarzeniach z sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku.
Lubin jest moim rodzinnym miastem, no ale wtedy też miałem kilka lat, za bardzo nie pamiętam szczegółów akurat tej historii, ale no na pewno jest wątek osobisty w tym, w tym krótkim eseju. Właściwie jest taki literacki dokument z odniesieniem mi do Zbigniewa Herberta. Naród, który traci pamięć, traci sumienie. O tym też warto pamiętać.
Pierwszy raz eseju Sierpień Wolności będą mogli wysłuchać mieszkańcy miasta przy pomniku pamięci ofiar Lubina. Do tej pory było to możliwe tylko podczas koncertów z okazji zbrodni lubińskiej.